Jest piątek, drugiego sierpnia. Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
A w sobotę o dwudziestej komentarz na niedzielę. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki Waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Na początku panowania Jojakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, Pan skierował następujące słowo do Jeremiasza. Tak mówi Pan. Stań na dziedzińcu domu pańskiego i mów do mieszkańców wszystkich miast judzkich, którzy przychodzą do domu pańskiego oddać pokłon. Wszystkie słowa, jakie poleciłem ci oznajmić. Nie ujmuj ani słowa. Może posłuchają i zawróci każdy ze swej złej drogi. W ten czas ja powstrzymam nieszczęście, jakie zamyślam przeciw nim za ich przewrotne postępki. Powiesz im, tak mówi Pan, jeżeli nie będziecie mi posłuszni i nie będziecie postępować według prawa, które dla was ustanowiłem, i jeśli nie będziecie słuchać słów moich sług, proroków, których nieustannie do was posyłam, mimo że jesteście nieposłuszni, zrobię z tym domem podobnie jak z Szilo, a to miasto uczynię przekleństwem dla wszystkich narodów ziemi. Kapłani, prorocy i cały lud słyszeli Jeremiasza mówiącego te słowa w domu pańskim. Gdy zaś Jeremiasz skończył mówić wszystko to, co mu Pan nakazał głosić całemu ludowi, prorocy i cały lud pochwycili go, mówiąc: musisz umrzeć. Dlaczego prorokowałeś w imię Pana, że z tym domem stanie się to, co z Szilo, a to miasto ulegnie zniszczeniu i pozostanie niezamieszkałe? Cały lud zgromadził się dokoła Jeremiasza w domu pańskim. Oto słowo Boże. W Twojej dobroci wysłuchaj mnie, Panie. Liczniejsi od włosów na mej głowie są ci, którzy mnie nienawidzą bez powodu. Silni są moi prześladowcy, wrogowie zakłamani. Czyż mam oddać to, czego nie zabrałem? Dla Ciebie znoszę urąganie. Hańba twarz mi okrywa. Dla braci moich stałem się obcym i cudzoziemcem dla synów mej matki, bo gorliwość o dom mój mnie pożera i spadły na mnie obelgi złorzeczących Tobie. Panie, modlę się do Ciebie w czas łaski, o Boże. Wysłuchaj mnie w Twojej wielkiej dobroci, w Twojej zbawczej wierności. W Twojej dobroci wysłuchaj mnie, Panie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze. Także byli zdumieni i pytali: skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Jakże jego siostry, czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? I powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa. Oto słowo Pańskie.